Edyta Zarębska. Antek i stara jabłonka. W cichej chatce z czerwonym dachem i drzwiami zamykanymi na kłódkę mieszkali dziadek i babcia. Oboje starzy i schorowani. Tylko latem, gdy do dziadków przyjeżdżał Antek, chatka ożywała. Wtedy babcia stawała się jakby młodsza, odstawiała w kąt drewnianą laskę i dreptała po kuchni. Szykowała smakołyki dla wnuczka. A Antek był niemałym łakomczuchem. Zjadał wszystko, co mu babcia ugotowała. Dziadkowie cieszyli się apetytem wnuczka, bo dobrze nakarmiony Antek chętnie pomagał w gospodarstwie. Antek uwielbiał wakacje u dziadków. Lubił spacery po lesie i starą jabłonkę, która rosła przy polnej drodze. To na niej wisiały najsłodsze jabłka na świecie. Jego mama nie mogła znaleźć takich na żadnym targu w mieście. Jednak tego lata Antek bardzo się zdziwił. Na jego ulubionym drzewie nie było ani jednego jabłka. Przestraszony chłopiec czym prędzej pobiegł do dziadka. Dziadku! Dziadku! Co się stało z naszą jabłonką? Jest już stara i zaczęła usychać, odpowiedział spokojnie dziadek. Za dzień czy dwa przyjadą drwale, żeby ją wyciąć. Muszą zrobić miejsce na nową drogę. W oczach Antka stanęły łzy. Przypomniały mu się słodkie jabłka i to, jak godzinami leżał pod jabłonką i patrzał w niebo. Nie pozwolę na to, szepnął chłopiec i wybiegł z domu. A potem pognał w pole, by przytulić się do ukochanego drzewa. Tej nocy Antek nie mógł zasnąć. Wciąż myślał o jabłonce i o tym, jak ją uratować. Skoro świt zerwał się z łóżka. Wyszukał w szopie łopatę i ruszył w stronę rzeczki, która płynęła między jabłonką a lasem. A potem zaczął kopać wąski rów od rzeczki wprost pod jabłonkę. Oj, Antoś, Antoś. Dziadek kręcił głową. Nie bardzo wierzył, że jabłonkę wystarczy dobrze podlać. Ale Antek miał swój plan. Kopał i kopał, aż rów wokół jabłonki wypełnił się wodą z rzeczki. Następnego dnia Antek znów wstał wcześnie. Wyszukał w szopie kilka desek i zaczął budować na jabłonce dom.
Co ten Antoś wyprawia? Martwił się dziadek. Nie pozwolę im wyciąć tego drzewa! Wołał Antek, przywiązując deski do gałęzi. Po dwóch dniach domek na drzewie był gotowy. Nie brakowało mu niczego, nawet słomianego dachu. No, Antoś, Antoś, zachwycał się dziadek. Teraz to nikt się nie ośmieli wyciąć jabłonki. Następnego dnia Antka obudziły dziwne odgłosy. Wokół jabłonki tłoczyli się ludzie. Wśród nich był też dziadek. E, czy to twój dom? Zapytał któryś z panów stojących pod drzewem. Tak, mój, odpowiedział dzielnie Antek. Hmm, coś mi się wydaje, że będziemy musieli poprowadzić drogę nieco dalej, powiedział mężczyzna. Tak, tak, nie będziemy psuć takiego ładnego domu, odezwali się inni. Od tej pory chłopiec całe dnie spędzał w domku na drzewie i patrzył, jak robotnicy budują pobliską drogę. Lato minęło, po jesieni, długiej zimie i wiośnie zaczęło się następne. I znów Antek przyjechał na wieś do babci i dziadka. Jakie było jego zdziwienie, gdy wśród desek domku zobaczył zielone liście i ulubione słodkie jabłka. Jabłonka ożyła. Może dlatego, że miała więcej wody, a może dlatego, że słomiany dach ochronił ją przed mrozem. A może właśnie dlatego, że Antek tak bardzo ją kochał.